Dzisiaj w trakcie obrządków znaleźliśmy Gienka, który został ranny w nocy. No i wiemy, kto jest sprawcą, bo był, wczoraj była straszna wichura i nasze psy wszystkie boją się wiatru. I została na podwórku tylko Jagna i to ona załatwiła naszego Gienka. Troszkę go obejrzałam z grubsza. Wygląda na to, że ma wyrwane tylko pióra z kupra i jakby z grzbietu, z pleców. Nie wiem nawet, jak mu pomóc i w ogóle. Na razie dostał wodę, czyści się. Oddzieliliśmy pyrkę i... No tak, niebieska, ty masz swoje poidło. Chodź, Gienuś, kąp się dalej, biedaku. Ależ to jest. Przecież ty masz swoje poidło. Stworze ty niebieski. Gienuś. Chodź, kochany. Ja wiem, ty ganiasz nas wszystkich i jesteśmy na ciebie źli bardzo często, ale, ale jednak cię bardzo szkoda. Zobaczymy, czy on to w ogóle przeżyje. Później zadzwonię do jakiegoś weterynarza. Nie wiem, dzisiaj jest niedziela, czy kogoś w ogóle znajdziemy. Zobaczymy. Na razie niech on tutaj... Zaraz pójdę, to zdezynfekuję. No a Jagnę trzeba będzie już jakoś zacząć szkolić, bo u nas psy tak nie mogą robić. Dzisiaj zaczyna się spełniać jedno z moich największych marzeń, czyli serowarnia. Przyjechał materiał, przyjechały bloczki, wełna, styropian, cement, takie podstawowe materiały. Musimy część pochować jeszcze na koziarnię, bo na razie jest mróz, ale korzystamy, że te materiały bez przerwy drożeją, więc od razu na początku roku kupiliśmy je, żeby już był gotowy materiał i jak tylko pogoda pozwoli, no przede wszystkim temperatura, to zaczynamy pracę. O wszystkim będę mówiła w trakcie budowy, jakieś tam koszty, problemy i tak dalej.
To główny majster, który będzie robił serowarnię. Dzisiaj odcedziłam dziką różę. Kolorek jest piękny. Taki pomarańczowy trochę. To jest bardzo mocne teraz. I dodaję do tego cztery łyżki miodu rozrobionego z wodą. Miód był taki gęsty, więc go z przygotowaną wodą wymieszałam. Na razie to znowu odstawię. Już bez owocków. Zamknę szczelnie. Nie mam pokrywki do tego słoika, więc tak gumką i folią. I zostawię na jakiś tydzień. Później jeszcze, jak będzie trzeba, to dodam troszkę miodku. I chyba trochę to rozcieńczę wódką, <laughs> bo jest naprawdę mocne. Idziemy zakolczykować cielaczki, bo urodził nam się jeszcze jeden. I to druga jałóweczka. Mamą została Bella. I tak e, czekam, kiedy wejdą obie jałóweczki. No czekaj, już jeden pstryk i już.
No ładniejsza będziesz, no.
Wiesz, ile ludzi marzy o takich kolczykach.
No.
Znaczy nie ludzi, tylko krów.
No ona tu nie wejdzie.
Nie, krowy tu nie wchodzą.
No taka piękna jesteś. Jeszcze drugie łóżko. Będzie kompletne upiększenie.
No już, już, już.
No zobacz, jaka jesteś śliczna teraz, no.
Już. Ona się urodziła, to było tak koło zera. Ale był wiatr i troszkę przymroziła sobie nosek.
A no, czerwony jak.
Ale już, wszystko dobrze.
Dobrze, że teraz nie ładniejemy.
Idź do mamy, pij mleczko.
No biegnij.
Bysiu. A dlaczego ty mleko kradniesz? Nie masz swojego? Chyba pomyliła matki. Ta młodsza taka słabo rozgarnięta jest. I cio. Jestem ciekawa zawsze, jak y, rogate krowy się cielą, czy cielaki od nich będą rogate, bo to tak pół na pół się zdarza, że po takiej rogatej matce i bezrogim ojcu jest rogaty cielak. Na przykład Arizony matka jest bez roga i ojciec był bez rogi, a ona wyszła rogata. Idziemy dalej. Gienek jest trzecią dobę po pogryzieniu. Odzyskuje siły. Okazało się, że te jego rany są tylko powierzchowne. Są to wyrwane pióra, jest taki oskalpowany, ale nie ma głębszych ran. Jest na zastrzykach przeciwbólowych. Dostał antybiotyk. No jak widać, odzyskuje siły. Ma energię, ma apetyt. To jest najważniejsze. No, tam ci tylko zastrzyk. Muszę, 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 Gienuś, nie gryź mnie. Rabi, uciekaj. To dla twojego dobra, malutki. No i co? I musimy pryskać sprayem codziennie jego kuper. Mi nosa nie odgryź. Nie będę pokazywać tego z bliska, bo to nie jest nic przyjemnego. Ma taką wielką ranę. Stój, stój. Wyjść mi stąd. No. No. Leczymy go, nie poddajemy się nigdy, prawda? To już zasycha fajnie. Myślę, że będzie dobrze. Myślę, że będzie dobrze. Gienuś, stój. Gienuś. Eugeniusz. No to się połóż, o tak.
To jeszcze ranę ma pod skrzydłem. Najważniejsze okazało się, że ma nieuszkodzony gruczoł kuprowy, czyli ten gruczoł, który wytwarza y, tłuszcz, którym sobie gęś, y, znaczy wszystkie ptaki wodne rozprowadzają y, dziobem po wszystkich piórach tłuszcz i dzięki temu nie przemakają. Mogą pływać i mogą chodzić sobie po deszczu, kąpać się i, i te pióra nie przemakają, nie, woda nie dochodzi do skóry. Ten gruczoł jest nieuszkodzony, więc wygląda to dobrze. Nie, Gienuś. Mieliśmy ze sobą na pieńku trochę, bo Gienek rozrabia, gania wszystkich, ale może dojdziemy do porozumienia. Co? Wiecie, że ja chcę wam pomagać, nie? Wiecie, no, no, to był taki buziak, prawda? Tak, tak. Buziak, no. No już wracaj do pyrki. Nasza pyrka też jest chora. Jakieś pół roku temu zauważyłam u niej między piórami coś ciemnego. Złapałam ją, przyjrzałam się bliżej. Okazało się, że jest to jakiś taki guz, jakby narośl, coś w tym stylu. Podczas wizyty weterynarza pokazałam to. No, okazało się, że to mm, no tak bywa u starych ptaków, a wiadomo, pyrka jest już wiekową gęsią, już u nas jest czwarty czy piąty rok, a trafiła do nas już jak była dorosła, nawet nie wiem ile miała lat. No, gęsi mogą żyć nawet do dwudziestu pięciu lat chyba. Mm. Także już jest to stara gęś i, i tak się zdarza. Taki e, wytwór naskórka, coś w tym stylu. E, teraz ostatnio to się powiększyło, zaczęło ropieć. E, tak bardziej jakby wyszło spod skóry. No jest to już wielkości pięści, ale wygląda na to, że powinno niedługo odpaść. Teraz pryskam ją cały czas tym sprayem. On przysusza, jest z antybiotykiem, więc no mam nadzieję, że już niedługo to odpadnie i, i, i jakoś jej to ulży na pewno. No, robimy co możemy. Też weterynarze nie wiedzą dokładnie, co to takiego może być. Też można gdybać troszkę. No, aż, aż ma wykrzywiony ogon, to już swoim ciężarem tak troszkę opadło i, i ciągnie w dół.
Ale cały czas jest pod kontrolą weterynarzy. Zbieramy opinie nawet kilku lekarzy. No, ale myślę, że będzie dobrze. Tym bardziej, że to właśnie już jakby wyrosło, zrosło z niej, wystaje i, i jest szansa, że to niedługo odpadnie. Także mamy teraz oprócz chorego konia jeszcze chore dwie gęsi. O tak, cały czas, cały czas coś, jakieś problemy. I smuteczki. Gienek jest dziesięć dni po swoim nieszczęsnym wypadku z jagną. Zachowuje się już całkowicie normalnie, jak zdrowy gąsior. Co? No je, pije, kąpie się, gania wszystkich. Ja już dostałam w kolano, aż mam siniaka od niego. Wczoraj mnie złapał za palec, mało mi go nie odgryzł. No co jeszcze? Wszystko jest tak, jak było, już wróciło do normy i dzisiaj skontroluję te, te jego obrażenia. Pyrka nadal ma ten swój guz. O, widać już do kota startuje, więc już powrócił prawie do pełni sił. Pyrka nadal ma tego guza, on wisi, jeszcze nie tego. Ostatnio tak widziałam, że się tam dziubała po nim, ale on jakoś jeszcze nie odpada. Właśnie młode kuski i jagnięta grają w ganianego. Można podejrzeć, jak wyglądają zabawy młodzieży. To jest taka głupawka, jak, e, którą znają właściciele psów. Jak pies czasem zaczyna po prostu biegać jak opętany, szaleć. Bez celu, bez sensu, tak się wydaje. On po prostu musi się wybiegać, wyszaleć, wyżyć się. Tak samo jagnięta, koźlęta, to samo. Biegają czasem wręcz po ścianach.
No i kozy oczywiście muszą tutaj swoją dominację ze sobą obgadać w takich walkach. Oczywiście ta biała większa rządzi, jest ważniejsza. Też wiekowo są praktycznie takie same. Nie, tro-, przepraszam. Ta jasna jest miesiąc starsza. No i już mamy cztery jagnięta. Tamte dwa starsze z grudnia i ta dwójka młodszych z początku lutego, jeśli dobrze pamiętam. Wczoraj ta owieczka tutaj, o właśnie widać ją z niebieskim policzkiem, rozwaliła sobie policzek o coś, ale nie mam pojęcia o co. Tu nie ma żadnych wystających elementów, żadnych ostrych krawędzi. Koza rogiem raczej też by czegoś takiego nie zrobiła. Także nie mam zielonego pojęcia, <laughs> co tu się wydarzyło. Przejdę do Gienka teraz. Mm. Chcę go zbadać, bo kilka dni już mu tam nie zaglądałam pod pióra. Tylko muszę go najpierw sapnąć. Tak. Gąsiora najbezpieczniej jest właśnie złapać za głowę, włożyć łeb między nogi. I teraz można zajrzeć mu tutaj. Ale już widzę, że jest fajnie. Jest fajnie, bo... O, ała! Ej ty! Szczypie mnie z tyłu w nogi. Jest... Czekaj, Gientuś, proszę cię, chwilka. Jest fajnie, bo... O, super. Tak jak tu widać, tu już odrastają... Gienek, nie szczyp mnie. Odrastają już świeże dudy. Pióra już będą, będzie odrastał ogon. Mm. Tutaj już puch odrasta pięknie. Oto. Super. To już jest tylko taki... Czekaj, czekaj, Gientuś, no chwilka. Także jest... Bardzo ładnie to wygląda. Pięknie to wygląda. To jest strup, który odpada. On sobie odpadnie powolutku. Tu się jakaś słoma przykleiła. No i najważniejsze, gruczoł kuprowy, który jest tutaj.
Widać? Czekaj, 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 Gienuś, Gientek. Czekaj, czekaj. Gruczoł kuprowy. On był wcześniej zakrwawiony. Nie było dobrze widać. Ale jak się go, jak się go dotyka, o, to widać ten tłuszcz. I to jest świetna wiadomość. Bo to oznacza, że jeżeli ten gruczoł kuprowy produkuje ten tłuszcz, to będzie wszystko dobrze. Czyli wszystko jest całe, piórka odrastają, na wiosnę zgubi te brzydkie, brudne, zielone. Aj ty, aj ty, aj ty. Aj ty jesteś łobuz. Idź mi stąd. No niestety, ale tak trzeba brutalnie potraktować gąsiora, go odepchnąć, bo inaczej to miałabym jego dziób na tyłku. <laughs> Także wiadomość jest super. Chłopak z tego wyjdzie. Tylko stał się znowu okrutnie wredny. Co, Florka? Co ty chcesz? Stał się bardzo wredny. No ja już dostałam w kolano, w palec i ogólnie to, no bo po prostu jakoś przez nieuwagę. Bo tak normalnie to zawsze się zasłaniam wiadrem, czy grabiami, <laughs> czy czymś takim. I zawsze go unikam. A tak niestety. Florka zjadła już swoje treściwe. Niebieska też. A gdzie twoja miska? Niebieska niestety nam się nie zacieliła za pierwszym razem. Już jest po drugiej inseminacji. Eee, no i tak powiedziałam u niej do dwóch razy sztuka. Jak się nie zacieli teraz, to pójdzie do Gucia i będzie niebieski Hereford. Tak? Dobra, ja idę spaćku. Już jest po obrządkach. Wpadłam tylko tak, zawsze wieczorem robię obchód. I chcia-, zawsze muszę zajrzeć po prostu wszędzie, czy na koniec dnia jest wszystko w porządku. Każdy śpi w spokoju. I wtedy ja też mogę iść spać spokojnie.